Orlen paczka z rana, to wiedz, że zlecenie jest od żony. Cześć, cześć, cześć. Jedziemy do studia, jest przed ósmą. Mam trening z dwójką podopiecznych, z dwiema dziewczynami. Później będziemy nagrywać V S L-a, ponieważ musimy trochę ruszyć tematów w biznesie, jeśli chodzi o wrzesień i o to, jak ten wrzesień jest zaplanowany. Wtedy rusza program Mentoring, mój taki dziesięciomiesięczny program, który przygotowuje ludzi do munduru. Nieważne, czy to jest straż, czy policja, czy to jest wojsko. Każdy z nich musi indywidualnie trenować w ten sposób, żeby mieć siłę, wytrzymałość, kondycję, mobilność i generalną sprawność. Tak więc będę ruszał temat, żeby właśnie to nagrać i później wysyłać do swojego web dewelopera, który będzie mi to ogarniał z perspektywy informatycznej. Tak więc cóż, widzimy się już w studio.
Pierwszy trening zaczynamy od dziewczyn, gdzie z Agą pracujemy nad wzmocnieniem tyłu i generalnie pośladków oraz dwugłowych, ponieważ musimy zabezpieczyć kolana, ponieważ mamy zdiagnozowany tam objaw Sotohala, a z Zosią pracujemy mocno nad poprawą siły grzbietu oraz ramion oraz brzucha, dlatego też idą ciężkie kompleksy. Tutaj już były na czterdzieści trzy kilogramy. Każdy nasz trening to praca nad szeroko pojętą sprawnością, gdzie budujemy kondycję, siłę oraz mobilność, tak by uniknąć urazów, które mogą się pojawić przy każdych tak naprawdę codziennych czynnościach. Zanim wziąłem się za nagrywanie V S L-a, musiałem sobie zrobić taki mały serwis sanek, które u mnie jeżdżą po płytkach, tak więc mam filc techniczny przyklejony na taśmę do mocowania sztucznej trawy, który po naprawdę ciężkich seriach czasami wymaga wymiany. Bardzo potrzebuję tych sanek, ponieważ część, większość z moich podopiecznych biega, a praca z sankami bardzo mocno się przekłada na poprawę biegu. No i z racji na to, że jutro jest służba, to musiałem trochę ogarnąć w studio na nadchodzący tydzień, tak żeby po prostu w niedzielę, jak już przyjadę na przykład po służbie, to móc sobie tylko zrobić trening i żebym nie musiał tyrać z odkurzaczem i z mopem.
Dobra, wracamy do domu ze studia, później jeszcze przyjeżdżamy na piętnastą trzydzieści, na siedemnastą. Udało się nagrać V S L-a. Mam nadzieję, że będzie to już odpowiedni V S L, ponieważ podchodzę już do tego trzeci raz. To jest z wideo do mojej strony, gdzie jest droga do P S P, droga do munduru. Jest to mój program online, który co roku próbuję udoskonalić, co roku też próbuję go sprzedać. No i w tym momencie web developer zażyczył sobie właśnie V S L-a, miałem to nagrać i z racji na to, że no nie jest to taka, próbuję to nagrać taką luźną formą, jak teraz na przykład mówię, a w tamtym momencie, kiedy staję właśnie przed statywem, przed kamerą, przed jakimś tam lekkim oświetleniem, no to trochę gdzieś tam mnie przycina ze względu na stres, ze względu na to, że chcę to zrobić, no nie wiem, jak najlepiej, To też właśnie dziwne takie uczucie, że na przykład nie mam problemu, żeby tutaj sobie rozmawiać na luzie, na patencie i wiem, że to, co mówię, ma sens i ma przełożenie, tak nagle tam lekko gdzieś się stresuję i na przykład odcina mi myśl, że nie mogę tego zdania na przykład dokończyć, pomimo tego, że mam pewien scenariusz w głowie na to, jak chciałbym, żeby ten film wyglądał. Mam nadzieję, że ostateczna wersja, która dzisiaj powstanie, bo ją będę musiał później skleić, żeby wysłać do web dewelopera. Także trzymajcie też kciuki, żeby to się udało, a jak coś, ja na przykład jak jesteś zainteresowany tym, żeby spróbować swoich sił na naborze do Straży Pożarnej czy do innej służby, to możesz sobie link w tym opisie tego filmu zobaczyć właśnie na zeszłoroczną grupę, jak to tam było wszystko przygotowane, no ale też będę tutaj na tym vlogu opowiadał troszeczkę też o tym, ponieważ jest to mój jakby flagowy produkt, który na pewno przez najbliższe lata będę rozwijał, żeby w miarę możliwości pomóc osobom, które chcą prze-, zawalczyć ze swoim stresem albo chcą spełnić jakieś swoje na przykład marzenia właśnie o tym, żeby kiedyś w przyszłości założyć mundur i nieważne z jakiego poziomu startują, ponieważ ja też z pewnego poziomu startowałem. To, że teraz nagrywam i jestem w internecie, to też nie jest jakby mój początek. Ja zaczynałem to wszystko w wieku lat osiemnastu, a wymyśliłem sobie straż, jak szedłem do liceum i już wtedy zacząłem się przygotowywać zarówno naukowo, ponieważ miałem testy z fizyki i z chemii, to sam przygotowywałem się fizycznie. A że nie miałem jakby, jakby to powiedzieć, trudnego startu, ponieważ zawsze ze sportem byłem związany, tak więc u mnie to poszło w miarę możliwości gładko i przyjemnie, ale musiałem ciężko trenować i trenuję tak od tamtego momentu, czyli od momentu lat osiemnastu nieprzerwanie jestem w treningu. Nie miałem przerwy, która byłaby dłuższa niż dwa tygodnie. Czy miałem kontuzję kolana, czy miałem kontuzję barku, to robiłem coś albo na drugą stronę, na przeciwne kolano, albo na przeciwny bark, żeby cały czas być w treningu. Więc wiem, że są osoby, które nie są związane ze sportem, ostatni raz wykonywały aktywność fizyczną w gimnazjum, a teraz mają po lat dziewiętnaście i być może właśnie widzą w tym swoją ścieżkę życia, że chcą założyć mundur, ale trzeba się do tego munduru przygotować, a nikt z kapelusza czy z przysłowiowego krawężnika nie wejdzie na testy i ich nie zrobi, no chyba że jest genetycznym freakiem i po prostu pójdzie i zrobi.
No i pierwszy plus nagrywania tego vloga to osoba, która napisała mi, że dołącza do mojego wyzwania. Na szybko obiad, polędwiczki w sosie ze szpinaku i fety z makaronem, no i po obiedzie prosto na spacer z misią, ale już nie taki długi jak ostatnio, ponieważ mieliśmy całkiem, całkiem mało czasu na to, żeby po prostu to zaplanować w jakąś sensowną trasę.
Blisko, strzał, super, super. Dobrze, cicho. Zegary sobie kasowałeś? Dobra, ale w trzy rundy sześćdziesiąt elegancko.
Godzina piętnasta trzydzieści, no i tutaj już mocno praca z robaczkami, gdzie wjeżdża akurat mocna końcowa, czyli w tym bloku treningowym połączenie kondycji z ćwiczeniami wzmacniającymi słabe punkty, jak łopatki, ramiona, tył ramienia oraz tył uda, lędźwie i brzuch. No i po treningu przyszedł czas na moje, tak więc połączenie akurat w zadaniu głównym podciągania ze swingami, podciąganie idziemy oczywiście rampą pięć razy trzy, gdzie każda seria jest wykonana trochę ciężej. Tutaj udało się skończyć na dwadzieścia osiem kilo dowieszone do pasa. No i taka mała anegdotka z innego filmiku z YouTube'a, gdzie uczę, jak robić, y, samobujanie, jeżeli chodzi o kipping. Ktoś zarzucił mi tutaj, że siły zero dynamiki, zero techniki, tak więc połączenie siły plus dynamiki, ponieważ ciężkie podciągania siłowe plus swingi z odważnikiem czterdzieści kilo na piętnaście sztuk, tak więc trochę pracy zostało przerzucone.
Normalnie po treningu z robaczkami z piętnastej trzydzieści. Chłopaki z siedemnastej po tygodniu, gdzie mieli testy, mają wolne, tak więc do przyszłego tygodnia więc zrobiliśmy swój trening. Trzy razy minuta plus na wiośle, plus przekładanki, pół sztangą na brzuch. Pierwsza minuta trzysta pięć metrów, druga trzysta dwanaście i trzecia minuta trzysta dwadzieścia siedem metrów. Widać jak waty musiały iść też do góry w każdej pracującej minucie, dziesięć minut czasu i finisher zakończony.
No i po wszystkim zostało przygotować nam trochę inną wersję obiadu, ale na kolację, gdzie zamiast makaronu zrobiliśmy z misią smażone ziemniaki z tym samym wkładem, co był na obiad, tylko doszły do tego pomidorki koktajlowe i parmezan. Całość po wszystkim wyglądała naprawdę apetycznie, a smakowało jeszcze lepiej z tym parmezanem. Porcja białka dobita, teraz około sto siedemdziesiąt do dwustu, węgle podbite przed snem, także siada elegancko. Do jutra, uciekam, bo służba.